Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a szli z nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy zbliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan użalił się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, stanęli i rzekł: Młodzieńcze, tobie mówię, wstań. Zmarły usiadł i zaczął mówić. I oddał go jego matce. A wszystkich ogarnął strach. Wielbili Boga i mówili: wielki prorok powstał wśród nas i Bóg łaskawie nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Jesteśmy świeżo po uroczystości Bożego Ciała i po procesji. I w tym fragmencie Ewangelii słyszymy także o pewnych procesjach. Jedna to procesja życia i radości. Idzie w niej Jezus na czele, z nim uczniowie i wielki tłum. W bramie miasta spotykają się z drugą procesją, żałobną. To matka, która niesie swojego umarłego syna i także wielki, spory tłum. Procesja życia, gdy spotyka się z procesją żałobną, rodzi życie tam, gdzie się pojawiła śmierć. Tak jak światło w spotkaniu z ciemnością niszczy ciemność.